Witajcie moi drodzy na kanale Co ugotujemy, to zjemy. Dzisiaj witam się z wami z lasu ponownie. E, tak jak wam ostatnio mówiłam na tamtym filmie, bardzo, ale to bardzo e, goni mnie do lasu. Praktycznie staram się każdą wolną chwilę, którą mam, spędzać w lesie, bo czuję, że sezon się już kończy e, i ostatnie grzybki po prostu można jeszcze zebrać, te grzybki kapeluszowe, bo wiadomo, że zimowe grzyby to będzie już co innego. No ale też ostatnie takie temperatury powyżej zera i staram się wykorzystać czas wokół ptaszki. Pełno ptaków tutaj jest. Takich czasami nawet i nieznanych mi. Później ustalę, co to za ptaki są. Takie malutkie, malutkie ptasze, ptaszeczki. No, kruki to wiadomo, kraczą. Jednego podgrzybka znalazłam i parę em, borówek czerwonych. No i teraz jestem w takim lesie, gdzie podgrzybki powinny być, ale widziałam dużo już rozpadniętych podgrzybków, więc może już w tym miejscu być po sezonie na nie. Ale nie tracę nadziei i chodzę dalej. Szukam. Dzisiaj się piękny dzień zapowiada. Po deszczowych dniach. Powoli listopad się kończy. I dlatego też e, to już jest ostatni dzwonek na jakieś jeszcze grzybki. O, popatrzcie. Tam już niestety przejrzały grzybek. Był tu podgrzybek, ale już się rozpada, jak widzicie. Ale popatrzcie, obok jeszcze całkiem świeżutki. Więc jest to drugi podgrzybuś, który znalazłam. Którego znalazłam. I taki całkiem, całkiem jeszcze jędrny. Więc wędruję do koszyczka. Słuchajcie, zaopatrzyłam się w koszyk Co prawda pod koniec sezonu, ale zawsze. <laughs> Ale zawsze będzie następny sezon oczywiście. Więc koszyk jest fachowy na grzyby. Totalnie dostosowany do zbierania grzybów. Więc mam już pewien sprzęt. Gumowce też kupiłam sobie, takie piankowe, fajne. Więc można powiedzieć, że jestem wyposażona na końcówkę tego sezonu i także i na następny sezon, więc stąd też już nie będę miała przemoczonych nóg. Pniarek obrzeżony rośnie sobie na świerku. Tu jeszcze taki trochę obgryziony, ale względnie świeży. Ale te nie miały tyle szczęścia, żeby trafić na mnie w odpowiednim czasie. Ten również, bo zdążył już spleśnieć. Czy wy już go widzicie? <laughs> Trudno go nie zauważyć, prawda? Pójdę z drugiej strony, będzie lepszy dostęp. Oj, ciekawe, czy się nie spóźniłam. Oj, spóźniłam się. Hmm. No niestety. Rozsiewaj się tutaj pod grzybie. No teraz to niestety no, rzadko można spotkać takie świeżutkie, malutkie. O, tu kolejne zna- znalezisko. Zobaczymy pod spodem, jak się prezentuje. O, całkiem przyzwoicie. Oczywiście, wiecie, no ponadgryzane przez ślimaki, to wiadomo, ale bardzo ładne. O, ten będzie śliczny. Tak. Chodź do koszyczka. I tutaj też kolejny. Też śliczny. Chodź do koszyczka.
Dzisiaj, moi drodzy, na grzyby wybrałam się z mamą i z tatą, więc jest to tym bardziej przyjemne wyjście, bo takie rodzinne, no ale jak to się dzieje zwykle podczas zbierania grzybów, oddaliliśmy się od siebie. Nie wiem, jak się potem znajdziemy. No ale słuchajcie, najważniejsze, że wiem, gdzie jestem. Jesteśmy gdzieś około pół kilometra od drogi i tą drogę troszkę jeszcze słychać w pobliżu. Będę się Wam starała też opowiadać o grzybach, o tym, o, o, o tych, o których wiem co nieco, więc stąd też myślę, że będzie to, mam nadzieję, dla Was ciekawy odcinek. A tutaj popatrzcie, jaki fajny grzybuś. Kolejne śliczności do koszyczka. Muszę stwierdzić, że było to ostatnie grzybobranie w tym roku, gdzie można byłoby zobaczyć, jak zbieram podgrzybki, czy też różne borowiki, ponieważ już na drugi dzień po tym grzybobraniu nastąpiły przymrozki, więc będzie to takie pożegnanie moje z tymi właśnie cudownymi grzybami. A to kolejne moje znalezisko. Zobaczcie, jaki śmieszny grzyb. Mi się on kojarzy, wiecie z czym? Z mleczajem chrząstką. Ale sprawdzę to jeszcze, czy to jest mleczaj chrząstka. W międzyczasie wpadły trzy opieńki, całkiem ładne, świeżutkie, do koszyczka. I wędrujemy razem. Mam nadzieję, że po prostu towarzyszycie mi, przynajmniej przez swoimi ekranami. Bo zawsze miło mieć taką świadomość, że te filmy powstają po prostu dla kogoś, że lubicie oglądać to, co nagrywam. To jest dla mnie ważne.
I jeśli piszecie do mnie i dajecie znać, że podoba Wam się to, co robię, no to to też jest super dla mnie sygnał, że warto to robić po prostu. O, tutaj już niestety skończył swój żywot podgrzybek. Akurat znajduje się przy jakimś takim leśnym bajorze, zarastającym już co prawda, ale takie leśne uroczysko. I przy okazji oczywiście też chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy komentują, którzy lajkują moje i Marysi filmy. Jest nam zawsze bardzo miło z tego powodu. Dziękuję Wam za to i zachęcam do dalszego komentowania również i podbijania filmów. Nie wiem, czy wiecie, że jest taka możliwość, że można podbijać filmy, te, które się Wam szczególnie podobają. Także zachęcam Was do tego, żeby też dawać znać, że takie treści się Wam podobają i wtedy my, patrząc na wyniki danych filmów, będziemy także brać to pod uwagę i nagrywać takie treści, które się Wam najbardziej podobają. Pierwsze promienie słońca przebijają się przez mgłę. Jak ja kocham takie widoki.
Świerki podobno rosną prosto, a tutaj mamy taki ewenement. Zakręcony świerk. O, a tu się chyba uchował nam ceglastopory borowik. Uuu, jaki piękny. Ja go tutaj odetnę. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zbieranie grzybów, to tutaj mamy dowolność. Czy odcinamy, czy wykręcamy. Chociaż bardziej prawidłowo wydaje się, trzeba wykręcać grzyba, jeśli mamy taką możliwość. No, wyjedzony trochę. Oddaliłam się dość mocno od mamy mojej i taty, ale mimo wszystko e, ustaliłam, gdzie jestem i stąd też mnie zabiorą. Natomiast e, w tych takich młodych sosenkach jest sporo podgrzybków jeszcze. I takich młodziutkich właśnie. Dlatego nie rezygnuję z tego lasu i dalej sobie tutaj będę chodziła. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale zobaczcie, jakie parowanie wewnątrz lasu. Moi drodzy, a tutaj napotkałam czaszkę. Może to jest czaszka jelenia z pozostałością zębów. To moje dzisiejsze zbiory. Zobaczcie sobie, no nie jest tego tak bardzo oszałamiająco dużo, ale jednak trochę jest. I z tego miejsca się z wami pożegnam. E, słuchajcie, czy są grzyby, czy nie ma grzybów, zawsze warto iść do lasu. Taki jest wniosek. Las zawsze działa wspaniale, regenerująco, przynajmniej na mnie. Nie wiem jak na was. Napiszcie mi w komentarzu. A ja już się z wami stąd pożegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych filmach. Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.